Cześć Wam, dzień dobry, witam serdecznie. Kanał Testmisja, Rafał Borowski się kłania. Słuchajcie, no ja rosnę w siłę, bo nagrała mi się pani, czyli warto się nagrywać. Pewna pani i mówi o tym, że no jestem zaskoczony. Ja nawet nie myślałem o takim zagadnieniu, o takim pytaniu. Historia nie jest jakaś taka niebywała, która nie mogłaby się zdarzyć. Pani jest dzieckiem, tam się wszystko popsuło, są razem, ale są osobno, czyli mieszkają razem, ale no niby daje temu panu szansę, on chce się zmienić, ale w zasadzie to on się zastanawia, czy warto. I tutaj właśnie chodzi o tą taką drogę, o tą licytację. Ten pan jeszcze nie wie, on cały czas myśli, że on nie podejmuje, on nie chce zrezygnować z piwa. On kiedyś tam pił parę ładnych lat. Przyzwyczajony właśnie, bo to ciągle ten temat jest wałkowany, jednak to się będzie powtarzało o tych współuzależnionych osobach. I też ludzie mnie właśnie piszą, pytają, a jak on pije, pił 5 lat czy 10 piwo, ale później przestał, a teraz znowu, tylko że tylko w weekendy, albo może tylko po 2, po 5. Przecież ja nie mogę tak. Ja przede wszystkim ja w ogóle nie tyle, co nie mogę, tylko ja nie chcę być tutaj jakąś wyrocznią. Ja nie wiem, czy ktoś jest alkoholikiem, czy nie ma. Może mieć predyspozycję, ale nie powiem tak, jesteś alkoholikiem. No, w zasadzie to już można się domyślać po paru odcinkach, czy się jest, czy nie jest. Nie moja taka rola jest. Tu trzeba włączyć czasem trochę sobie pomyśleć i samemu do tego dojść. Chyba że tak jak kiedyś mnie pani poprosiła, to dosadnie musiałem przemówić do tego pana, któryś tam film właśnie z czerwoną planszą. I teraz się okazuje, że ta pani mnie pyta, czy, to znaczy może nawet nie pyta, ona jest właściwie prawie pewna, że ona już by wolała człowieka, którego poznała, no pewnie ujął czymś takim, niewiele wiem po takich właśnie nagraniach, po jednym nagraniu czy dwóch, ale z tego, co się orientuję, to ten pan, którego poznała, on też pił. On pił wiele lat, teraz kilka lat jest trzeźwiejącym alkoholikiem, abstynentem. I to jest świetne, ja o tym nie pomyślałem, bo wiecie, o co tu chodzi? <laughs> Chodzi o to większe zaufanie niż mniejsze. Zaufanie większe dla tego człowieka, który, bo on jest sam, który nie pije, bo on kiedyś tam przestał pić z jakiegoś tam powodu, ale nie pije dla siebie, dla samego siebie. On gdyby chciał, to on jest wolnym człowiekiem, on może sobie wyjść, on może sobie sięgnąć po jakikolwiek alkohol w każdej chwili, ale on nie chce, bo on ma różne swoje, właśnie o tym, co zawsze mówię, motywacje, cele i on chce żyć, jest w średnim wieku i on chce żyć, bo ma przed sobą jeszcze parę lat życia i różne, też tam jeszcze chce osiągnąć. I ona stabilniej się czuje, stabilniej by się czuła przy nim. Oczywiście my wszyscy wiemy, że zawsze istnieje to niebezpieczeństwo, prawda? Ale to jest takie mierzenie, takie ważenie, który alkoholik lepszy. Czy ten już prawie zdiagnozowany właściwie, który ciągle popija i nie może zrezygnować, właśnie nie może zrezygnować. Jeżeli ma zrezygnować, to tylko dlatego, że dla tej osoby czy tego dziecka, a nie dla siebie, no to to jest okant dupy, bo jeżeli w domu coś nie wyjdzie, jeżeli się poślizgnie noga, no jeżeli, no nie wiem, no będą złe, ciężkie chwile, jakieś wydarzenia, to ten człowiek jest w stanie w każdej chwili sięgnąć po alkohol szybciej. Tak mi się wydaje. Dla mnie to jest o tyle zaskakujące, że tak sobie usiadłem i posłuchałem tego, pomyślałem, kurczę, rzeczywiście ja bym też chyba, nie chyba, jeżeli ja bym na miejscu kobiety czy mężczyzny, gdyby było odwrotnie, czekał pół roku, rok, zanim ta osoba na przykład pójdzie, bo tam chyba zdaje się nie był nigdy na terapii, jeżeli ta osoba zanim zacznie rozumieć to, że ona nie robi to dla kogoś, tylko dla siebie, że rzeczywiście te wszystkie ich sprzeczki, kłótnie, wojny, bitwy są tylko przez to, że, bo on jest właśnie, on jest do rany przyłóż, to jest to samo. O, do rany, ty jesteś, albo Hania, mówię ci, no tak wspaniały, świetny byłby facet, gdyby właśnie nie to, że pił. Pił i pije. I za Chiny nie może z tego, wszystko w domu jest zrobione i zarabia i wszystko i tak dalej.
Ale nie może przestać, nie może zrezygnować z tego jednego wieczorem, czy byle gdzie, do kina, do kina. No tak jak dzisiaj jest po prostu przed kinem, przed meczem, gdzieś tam ludzie na okrągło. Ja zacząłem też już to zauważać, że i na plaży, wszędzie są te piwa w ręku. I rozumiecie, o co mi chodzi. Że mnie to podbudowuje na tyle, że ja na przykład mógłbym tak osoba, która... Ktoś mnie pytał, czy alkoholik ma szansę kogoś poznać. To teraz masz odpowiedź, że masz szansę, bo jakby jesteś, może tu nie mówmy o jakimś bohaterstwie, ale taka kobieta bardziej, jest może jakieś mniejsze ryzyko. Wiadomo, że najlepiej by było żadnego alkoholika, ale akurat poznała zacnego człowieka, który tu się rozsypuje, a tutaj mogłaby wiązać jakieś nadzieje. I to jest właśnie ta rezygnacja ze swojego partnera, nie wiem, czy oni tam mają ślub, czy nie, ze swojego partnera na rzecz, który będzie dopiero, jak mu się zachce, który zacznie, podejmie walkę o siebie, o całe małżeństwo też. I ten proces będzie trwał. I to też będzie śliskie, bo nie wiadomo, czy on przejdzie na tą stronę, że on zrozumie, że to robi dla siebie i ile to będzie trwało. I to ważenie. A tamten człowiek jest też kapitalny. No nie będziemy teraz tu wartościować, że tamten to robił, a tamten to, tamto, siamto. No, coś ją ujmuje, a wiele z tego, co wiem. I ona waży właśnie odejście, ale tutaj wie, to nic, że jest alkoholikiem, ale on jest stabilny, on trzeźwo zaczyna myśleć już od jakiegoś czasu. I to on jest większym dla niej, większe czuje przy nim bezpieczeństwo potencjalne i jest gotowa w to wejść. Co sądzicie na ten temat? Bo mnie to na tyle poruszyło, że to jest ciekawe, że nie jest może do końca spodrynny, ale jest to ryzyko. Tyle, że ten facet ponoć on ma takie swoje już na bank, na milion procent swoje przemyślenia. Jest wrogiem w ogóle teraz stał się alkoholu. Tam nawet no tam do kogoś porównuję. Wrogiem alkoholu.
I przede wszystkim chce żyć. Jemu jest szkoda czasu już na picie i tak dalej, i tak dalej. No jest tego, no pewien, to są te słowa właśnie te, które tak funkcjonują. On też był pewien, a po 20 latach zapił. Ale to chodzi tutaj właśnie o coś innego. Nie biorąc pod uwagę kogoś z zewnątrz, to nazwijmy, czyli nie alkoholika. Fajny temat, mi się podoba. Jeżeli chcecie, to albo no zachęcam. Nagrajcie się czy napiszcie, bo jak widać to skutkuje tym, że ja się odzywam. A tam ja zostawiłem, no jeszcze jestem dłużny dwa długie maile. Nie jestem w stanie jeszcze, to muszę się zastanowić. Pozdrawiam i odpiszę na pewno jednej pani i bodajże jednemu panu. Na takie posty na żywo, na gorąco codzienne, to staram się jak najszybciej odpisywać. No i dziękuję za dokładanie do zrzutki, bo jest 1/4 kwoty do zebrania na moje kolanko, żebym dreptał tuptuś bez kul i to już może być niebawem jesienią, a pewnie najpóźniej na wiosnę zobaczymy, jak to pójdzie, bo już jest 1/4 z 20 tysięcy. Myślę, że w tej kwocie, no nie wiem, jak to tam wygląda w protezowni, ale to nie teraz, nie o tym program. Dziękuję. Pozdrawiam. Jutro już czwartek. Wszystkiego dobrego.